Przeważnie przed obejrzeniem czarno-białego filmu, wyprodukowanego w dwudziestym pierwszym wieku, zastanawiam się, jakie były intencje twórców. W poprzednim stuleciu, szczególnie na początku, nie było innej możliwości. Trzeba było dostosować się do ówczesnej technologii. Twórcy filmowi byli przez nią ograniczeni, natomiast w dzisiejszych czasach stworzenie filmu czarno-białego jest całkowicie świadomym zabiegiem. Powstaje pytanie, dlaczego twórcy się na to decydują? Czy jest to oddanie hołdu dawnym produkcjom, które w dzisiejszych czasach zasługują na uznanie, ponieważ były podwalinami pod współczesne produkcje i przysłużyły się rozwojowi kinematografii? Czy jest to nadanie odpowiedniego klimatu prowadzonej narracji, żeby niepotrzebne kolory nie rozpraszały uwagi od postaci oraz dialogów prowadzonych między nimi? A może ostatecznie jest to próba ukazania dawnych czasów, jak najbardziej zgodnych z ówczesnymi realiami, kiedy to ludzie nie zdawali sobie sprawy, jak będzie wyglądała ich przyszłość i co się zmieni w kwestiach technologicznych? Na te wszystkie pytania można odpowiedzieć twierdząco, omawiając film Davida Finchera Mank. W przedstawionej opowieści śledzimy losy Hermana Mankiewicza, którego wszyscy znają jako Mank. Przenosimy się do lat trzydziestych ubiegłego wieku, do Hollywood, kiedy to powstawały i kształtowały się najbardziej popularne gatunki filmu amerykańskiego. W tym całym świecie mamy scenarzystę Hermana, który po wielu kontrowersyjnych decyzjach w swoim życiu wylądował niemalże na bezrobociu. Jego jedynym ratunkiem jest napisanie kolejnego scenariusza, jednak pod warunkiem, że nie będzie on wymieniony jako twórca. Zatem podejmuje on współpracę z Orsonem Wellesem i rozpoczyna pracę nad Obywatelem Kane'em, który wiemy dzisiaj, że został nagrodzony Oscarem właśnie za scenariusz. Film nie skupia się na bezpośrednim pisaniu samego scenariusza, tylko jest ukazaniem życia tytułowego bohatera, ponieważ większość filmu stanowią retrospekcje. Poznajemy w nich najważniejsze osoby, z którymi współpracuje Mank i widzimy, jakie są relacje między nimi. Poza tym widzimy, jakie podejście producenci, reżyserzy i pozostali artyści mają do kręcenia filmów. Jest mnóstwo odniesień do polityki, ponieważ mamy także przekręty oraz zawieranie umów, jak to się mówi, pod stołem. A zwieńczeniem tego jest kwestia wyborów na gubernatora Kalifornii. Oprócz tego od czasu do czasu pojawia się żona Manka, Sara, oraz brat Joe, których dialogi z głównym bohaterem pokazują jego prawdziwe ja i dzięki temu widzimy tak naprawdę jego dwa oblicza. Prywatne, w którym Mank ma swoje problemy związane z alkoholem, rodziną oraz znajomymi, oraz zawodowe, gdzie stara się on być zawsze uśmiechnięty, pewny siebie i skupiony na wypełnianiu swojego celu. Film, mimo tego, że skupia się na Manku, to jest także hołdem dla obywatela Kane'a, ponieważ znajdziemy w nim wiele odniesień, ale nie przeszkadzają one w odbiorze i osoby, które nie widziały filmu z lat czterdziestych, ani nie znają realiów, w jakich on był kręcony, nie poczują się według mnie zagubione.
Jednak warto zaznaczyć, że w filmie pojawia się wiele nazwisk, z którymi warto się zaznajomić po seansie, ponieważ wtedy będzie się miało pełny obraz tej historii i będzie można wyrobić zdanie sobie na temat niektórych postaci. Przechodząc jednak do meritum. Według mnie głównym plusem, ale także motorem napędowym całego filmu, dzięki któremu nie można się od niego oderwać, jest obsada z Garym Oldmanem na czele. Niemalże każda scena, a większość jest z jego udziałem, jest majstersztykiem. Aktor wcielił się w postać całościowo, pod każdym względem oddając charakter cynicznego oraz sarkastycznego scenarzysty. Gary Oldman zbudował postać w najdrobniejszych szczegółach, poczynając od głosu i sposobu mówienia. Poza tym jego postawa oraz sposób poruszania się jest także charakterystyczny. Najmniejszy gest czy wyraz twarzy jest na tyle wymowny, że nawet jeżeli niczego nie mówi, to przekazuje nam to, co on ma na myśli. Przesyła silną energię w taki sposób, że chcemy poznawać jego historię i rozumiemy jego postępowanie. Ale z drugiej strony widzimy, z czym musi się mierzyć i że nie jest to dla niego łatwe. Jednak tym, co przykuwa nas do ekranu, jest jego relacja z innymi postaciami, a szczególnie jego relacja z Marion Davies, młodą aktorkę graną przez Amandę Seyfried. W filmie mają ze sobą kilka scen, w których prowadzą ze sobą dialogi i według mnie są to najlepsze sceny, jeżeli chcemy zobaczyć, jaka chemia jest między samymi aktorami oraz jak dobrze im się ze sobą gra. Jesteśmy w stanie uwierzyć w każde ich słowo, reakcje na partnera w dialogach są na tyle widoczne, że przypomina tę sytuację z prawdziwego życia, jakbyśmy oglądali rozmawiających ze sobą znajomych i przejmowali się ich życiem. Jest to wzorcowa współpraca aktorów, która pokazuje dobry warsztat oraz niezwykłe obycie na planie filmowym. Marion Davies również ma swoją scenę, która może spowodować nawet uśmiech na twarzy, ponieważ w filmie dowiadujemy się, że jej postać rezygnuje ze współpracy dla jednej wytwórni i przenosi się do drugiej. W scenie widzimy, jak zabiera ze sobą nie tylko swoje rzeczy, ale także część scenografii, która jest zapakowana w całości na kilku pojazdach. Jest to dowodem na to, jaki wyrobiła sobie status i na ile jest, przynajmniej z zewnątrz, doceniana jako aktorka. Dodatkowo postać Amandy nie jest tutaj pokazana jako zwykła oportunistka, która tylko dlatego, że ma zaplecze oraz znajomości, wybiła się w świecie filmowym, ale ma własny rozum i potrafi kierować się wartościami takimi jak lojalność czy zaufanie. Oprócz wspomnianej dwójki, jedną z wybijających się ról jest tutaj rola Arlissa Howarda, który gra Louisa Mayera, czyli współzałożyciela wytwórni filmowej Metro Goldwyn Mayer. Nie posiada on w filmie zbyt wielu scen, ale jak już się pojawia, to od razu wiemy, że jest to postać z charakterystycznymi cechami, typowymi dla osób z jego statusem. Szczególne wrażenie robi scena, która nie jest tylko bardzo dobrze przez niego zagrana, ale także zmontowana. Kiedy to Mank przyprowadza swojego brata do wytwórni, to przedstawia go Mayerowi i następnie wszyscy idą przez korytarz. W trakcie trwania tej sceny Mayer opowiada o studiu, o tym, jakimi zasadami się oni kierują, ale oprócz tego widzimy, jaką podzielność uwagi posiada, ponieważ co chwilę jakieś osoby wokół niego mają do niego sprawy i on jest w stanie bez przerwania swojego monologu im podołać. Dynamika tej sceny jest pokazana na wielu płaszczyznach. Bohaterowie idą w kierunku kamery, monolog jest prowadzony bardzo szybko, a muzyka dodatkowo podkręca całość. Jest to niezaprzeczalne ukazanie machiny, jaką jest Hollywood i jak wszyscy gonią za sławą oraz pieniędzmi.
Ważną postacią jest także Rita Alexander, grana przez Lily Collins. Jest ona scenografem, który ma spisywać wszystkie słowa Manka podczas opracowywania przez niego scenariusza. Jest ona tutaj także strażnikiem głównego bohatera, ponieważ ma nad nim czuwać i go kontrolować. Posiada ona także w filmie własną historię, ponieważ na początku w jednej ze scen dowiadujemy się, że okręt, na którym był jej mąż, zatonął i on prawdopodobnie umarł. Nie przeszkodziło to jednak w wykonywaniu jej pracy. W filmie widzimy jej relację z Mankiem i również ona jest dobrze zbudowana. Na początku, kiedy ona zauważa, że Mank sobie w ukryciu popija, zamierza zrezygnować. Jednak kiedy dowiaduje się po pewnym czasie, że w głębi duszy jest on dobrym człowiekiem, postanawia mu pomóc. Wisienką na torcie obsady jest także rola Charlesa Dance'a, który tutaj gra Williama Hearsta, czyli amerykańskiego magnata prasowego, który był wzorem dla postaci obywatela Kane'a. Jest on tutaj stoickim, spokojnym oraz szlachetnie wyglądającym człowiekiem, który wie, na czym stoi. Odzywa się tylko w momentach, kiedy naprawdę ma coś do powiedzenia, ale kiedy sam słucha, jak druga osoba mówi, nie da się ukryć, jakie są jego myśli. Potrafi doskonale ukazać swoje myśli i kiedy się na niego spojrzy, to jest on bardzo wiarygodny. Oprócz wspomnianych postaci w filmie na wysokim poziomie są także kwestie techniczne. Zaczynając od muzyki i dźwięków, które są dopasowane do epoki i zdarzało się, że nawet zamiast skupiać się na konkretnych dialogach, to wsłuchiwałem się w muzykę, ponieważ nadawała ona odpowiednią atmosferę do tego, co działo się na ekranie. Kiedy w konkretnej scenie była dynamika na wysokim poziomie, to muzyka przyspieszała, co dodatkowo podkręcało to tempo. Z kolei kiedy były zbliżenia na aktorów, którzy mieli do przekazania ważne kwestie dotyczące ich przeżyć, muzyka nie tylko była stonowana, ale także miała odpowiedni spowolniony charakter, nie odwracający uwagi. Poza samą muzyką to zdjęcia oraz montaż są na wysokim poziomie. Szczególnie jest to widoczne w jednej z moich ulubionych scen, która ociera się wręcz o farsę. W filmie twórcy wraz z Mankiem na czele mają przedstawić pomysł na kolejny film. W scenie, w której to robią, przerzucają się pomysłami. Każda postać mówi po jednym albo dwóch zdaniach, tak jakby na poczekaniu improwizowali i wymieniali się pomysłami. Tak jak oni przerzucają się odpowiedzialnością za kolejne słowa, tak samo kadr przeskakuje z jednego na drugiego, aż do samej puenty. Podobny pomysł pojawia się w scenie urodzin Mayera, gdzie elita rozmawia ze sobą na według nich poważne tematy. Jest to dynamiczne, szybkie i zmyślne zmontowanie, niczym mecz tenisa stołowego, gdzie każda z postaci przerzuca się argumentami aż do końca sceny, kiedy następuje spowolnienie i zmiana nastroju. Poza tym cały film jest zlepkiem retrospekcji, które są nam sygnalizowane poprzez tekst napisany na środku. Jednak tutaj też jest odwołanie do przeszłości, gdzie tekst jest pisany na maszynie i odpowiednio dostosowany za pomocą animacji. Zatem tutaj jest kolejny dowód na to, że reżyser nie tylko samą treścią pokazuje nam lata trzydzieste, ale także formą, stosując między innymi odpowiedni montaż, gdzie nawet przejścia między scenami są wyciągnięte niczym z poprzedniego wieku. Jedynym odstępstwem od reguły jest scena związana z wyborami na gubernatora. Tam reżyser chciał nadać nieco więcej dramaturgii i zobrazować moment oczekiwania, dlatego pojawiają się szybkie zbliżenia oraz przeskoki. Dodatkowo jest to podsycone muzyką, podobną do tych, których używamy w filmach akcji. Jest tam wiele różnego rodzaju przeskoków, które sygnalizują, jak dobrze bawi się elita i jak wybory ich interesują, a dodatkowo także mamy zbliżenia na postacie i widzimy, że coraz bardziej wchodzą w upojenie alkoholowe. Cały film jest wypełniony tego typu montażem oraz zdjęciami.
Warto zwrócić także uwagę na to, jaki nastrój oraz tempo mają poszczególne fragmenty filmu. Sceny ukazane w przeszłości obrazują nam bardziej pogodny i wesoły nastrój, ponieważ Mank przeważnie jest bardzo sarkastyczny i stara się ripostować swoich rozmówców. Z kolei po powrocie do teraźniejszości jest ukazany jako alkoholik z problemami, który popełnił w swoim życiu nieco nieodpowiednie decyzje. Wszystko zmienia się w drugiej połowie filmu, gdzie to mamy bardziej dramatyczne sceny i wiemy, dlaczego Mank jest w tym miejscu, a nie innym. Jesteśmy w stanie go zrozumieć, dlaczego tak postąpił. Naturalnie w filmie można wypunktować elementy, które nie zagrały tak jak powinny. Po pierwsze, Mank jest filmem przeznaczonym dla konkretnej grupy ludzi. Entuzjaści, którzy interesują się realiami związanymi z tworzeniem filmów oraz znają okoliczności powstania Obywatela Kane'a albo znają sam film, będą się bawić lepiej niżeli przeciętny kinoman. Film zawiera mnóstwo odniesień do swojego pierwowzoru i nie tylko pod względem samej treści, ale także formy, ponieważ niektóre sceny są bardzo bliźniacze. Po drugie, brakowało mi rozwinięcia niektórych postaci oraz ukazania większej relacji z głównym bohaterem. Przede wszystkim Orson, który jest współautorem scenariusza do Obywatela Kane'a. Wiemy, że wraz z Mankiem są współpracownikami, jednak ich konfrontacja po napisaniu scenariusza nie wybrzmiewa tak, ponieważ nie została odpowiednio nabudowana. Ta sama sytuacja jest z żoną Sarą. W każdej scenie, kiedy się ona pojawia, zostaje przyćmiona przez Gary'ego Oldmana. Możemy się wczuć w jej sytuację, ponieważ żyje z alkoholikiem, który lubi się pobawić i zajmować się hazardem, jednak nie do końca jesteśmy w stanie się nią przejmować, ponieważ zazwyczaj w swoich scenach albo schodzi na dalszy plan, albo całkowicie wychodzi ze sceny. Podobnie jest z bratem Manka, Joe'em. Pojawia się on tylko w scenach, kiedy ma coś ważnego Mankowi do powiedzenia. Jakąś przestrogę, na przykład mówi, że martwi się o swojego brata. Jednak w rzeczywistości nie jesteśmy w stanie stanąć po jego stronie, mimo tego, że mądrze mówi, gdyż nie mieliśmy okazji go lepiej poznać. Kolejnym elementem, który nie wybrzmiał odpowiednio, jest nierówne tempo oraz cel tego filmu. Nie jesteśmy pewni, co i w jaki sposób reżyser chciał nam pokazać. Film afiszowany jest tym, że jest to opowieść o tym, jak Mank napisał scenariusz do Obywatela Kane'a. Jednak w rzeczywistości tego tak naprawdę nie ma. Tylko okoliczności oraz motywacje do napisania scenariusza są nam pokazane. Poza tym motyw polityczny jest na tyle wysunięty na pierwszy plan, że przyćmiewa cały wątek pisania scenariusza. Zatem nie możemy być pewni, czy reżyser chciał nam uwypuklić życie Manka, sytuację polityczną i wszystkie machlojki z nią związane, czy postacie, które były pierwowzorem dla Obywatela Kane'a. Tempo się poniekąd broni, ponieważ aktorstwo oraz casting stoją na wysokim poziomie, natomiast same dialogi, gdyby nie zostały odpowiednio zagrane, mogłyby być mozolne albo nawet nudne. Jednak w tym przypadku mogę przyznać moją osobistą nagrodę Złotego Fawrena za aktorstwo, montaż, zdjęcia oraz muzykę. Podsumowując, można powiedzieć, że nie jest to film dla wszystkich. Pod względem technicznym oraz aktorskim jest na wysokim poziomie i tylko ze względu na to myślę, że warto obejrzeć Manka. Gary Oldman pokazuje, na co go stać i widać, że doświadczenie nabyte przez lata ma swoje owoce. Tak samo pozostałe postacie na czele z Amandą Seyfried oraz Arlissem Howardem. Do tego dochodzą jeszcze kwestie techniczne, wśród których muzyka oraz zdjęcia, mimo tego, że film jest czarno-biały, błyszczą i idealnie się uzupełniają.
Z drugiej strony jest to film, który jest typowym przedstawicielem filmu dla konkretnej grupy ludzi. Dla tych, którzy interesują się kulisami produkcji filmowej oraz dla tych, którzy zachwycili się Obywatelem Kane'em. Ja osobiście nie jestem fanem filmów, do których całkowitego zrozumienia wymagane jest obejrzenie innych produkcji i ogólne orientowanie się w temacie. Jednak w tym momencie dziękuję Wam wszystkim za uwagę, zachęcam do komentowania, dyskutowania oraz wyrażania własnej opinii na temat tego filmu, jak i do subskrybowania, jeżeli jesteście ciekawi kolejnych materiałów oraz chcecie mnie wspierać. Tymczasem trzymajcie się.